Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wajserr, witam was już bliska w kolejnym odcinku. Zagramy grę pod tytułem Mount & Blade Ogniem i Mieczem. Rozpoczynamy kolejne przygody naszego Stefana Silnego Liska. No i cóż, w dzisiejszym odcinku tak sobie postanowiłem, że zamiast tego, żeśmy walczyli sobie z armiami szwedzkimi, bo na razie tak póki co nie wiem, czy znajdę jakąkolwiek kolejną armię szwedzką, to by mogło trwać zbyt długo, to sobie postanowiłem, że zrobiłem coś takiego. Przecież w karczmie jakiś czas temu blisko spotkaliśmy osobę, która chciałaby mianować tutaj do tronu Rzeczypospolitej. I myślę, że w dzisiejszym odcinku zrobimy taki myk, że jedziemy sobie do Lwowa, bo z tego co pamiętam, chyba w Lwowie była ta osoba. I zaraz się dowiemy, o co tam chodzi. Tam chyba był jakiś Janusz Radziwiłł czy coś takiego. Zaraz się wypytam, o co chodzi z tym zadaniem. Jeżeli ono będzie jakoś w pewien sposób ciekawe dla mnie i odpowiednie, no to myślę, że w dzisiejszym odcinku zaczniemy sobie realizować, a co i rusz może coś z tego fajnego wyniknąć. Nie wiem, zobaczymy, Luiska. Więc takie są plany, jeżeli chodzi odnośnie dzisiejszego odcinka. I co, Luiska, w zasadzie myślę, że to tyle. Myślę, że też za niedługo będziemy kończyli serię z Mount & Blade Ogniem i Mieczem, z tego powodu, że tutaj no raczej swojej frakcji już nie mogę założyć, bo się dołączyliśmy do Rzeczypospolitej. Ja pomalutku nie mam co robić. Rzeczpospolita też zbytnio nie chce walczyć ze Szwecją i to jest taki problem. A jak oni nie chcą walczyć ze Szwecją, to ja w pojedynkę nie mam szans odbić Lublina, Warszawy czy nawet i Krakowa, więc to jest taki problem. Więc wydaje mi się, Luiska, że jeszcze kilka odcinków sobie zagramy w tego naszego Mount & Blade'ika, no i będziemy sobie zmieniali gierkę na inną, takie są przynajmniej plany. Dobra, też Luiska, w następnym tygodniu będziecie mieli nową serię z pewnej gry. Jak mi pójdzie w tej grze, nie mam pojęcia, bo to już będzie dość złożona strategia. Ale spokojnie, przełożymy nasze umiejętności, Luiska, strategiczne i damy radę. <laughs> Nie, to żartuję oczywiście, zobaczymy, Luiska. Dobra, wiecie co, ja w międzyczasie chciałbym jeszcze zajść do Słucka jakiegoś, czy czegokolwiek innego z tego powodu, że chciałbym sobie kupić trochę żywności, bo zaczyna mi jej brakować w ekwipunku. Jak sobie kupimy, to oczywiście będziemy mieli tam trochę na zapas tego i będzie ok. Więc zróbmy to, dobra. Jeszcze miód sobie kupimy. No nie są to tanie rzeczy, no ale jednak przyda nam się. Oczywiście żadnych wędlin i mięsa w ogóle nie będziemy kupować, bo jest zwiększone ryzyko tego, że nasza oddział znowu zachoruje na jakąś czerwonkę czy cholerę co. No i po prostu szkoda mieć niepotrzebne straty, prawda, Luiska, więc nie będziemy kupowali żadnego mięska. Ale tak możemy po prostu sobie kupić jakieś chleby, sery czy cokolwiek innego. Winogron kupimy, worek mąki, to jest dość tanie, a sporo nam daje. Okej, no i myślę, że z tym co mamy możemy spokojnie jechać. Ja bym jeszcze proponował zajechać do mojej wioski, szczerze mówiąc nie pamiętam, czy zbierałem ostatnie podatki. Chyba zbierałem, ale wiecie, możemy jeszcze raz sobie zebrać i zaraz zobaczymy. A i w ogóle teraz kamerka pewnie jest po lewej stronie, ustawiłem ją, żeby tutaj wam życie ludzka nie zasłaniała, więc jest okej. Ja tutaj nic nie mogę zebrać, bo musiałem już zebrać wcześniej. No dobrze. No to lecimy do Lwowa. Lecimy do Lwowa. Na razie jest taki plan, że póki co Rzeczpospolita z nikim nie walczy, ani z wojskiem zaporowskim, ani z Chanatem Krymskim, czy kimkolwiek innym, więc no też zbytnio nie ma co do roboty Rzeczpospolita, no i szkoda, że rzeczywiście mi nie pomaga w Szwecji, w walce ze Szwecją. No ale mówi się trudno, lecimy do Lwowa i zaraz tam zobaczymy, co tam będziemy mieli, moi mili, ciekawego.
Dobra, powiem wam, że mamy już naprawdę całkiem... Mamy jeden z chyba najlepszych punktów w grze, więc jestem zadowolony. O właśnie. I tu jest cały ten Janusz Radziwiłł. I on w ogóle nas tutaj zna. Witaj, Stefan Silny. I chcę przysłać do ciebie pomóc zdobyć tron. Wiecie, ludziska, że to będzie trudne, bo zapewne... No zobaczymy, to może być ciekawe. Pewnie na 100% zaraz będą jakieś komentarze, że Wajserr, po co to zrobiłeś, ty goddammit, i jesteś złym człowiekiem, nie umiesz grać i w ogóle... No ale cóż, mówi się trudno. Dobra, Stefan Silny, pewien jesteś, że chcesz tego podjąć. Niełatwo będzie odzyskać tron. Król Jan Kazimierz jest niebywale silny. Wszyscy dworzanie przysięgli mu wierność. Co prawda przysięga dana uzurpatowi nie jest ważna. Niektórzy mogą przejść na naszą stronę, także czeka nas brutalna i ciężka walka. Kurde, Luiska, czy my chcemy to robić? Czy na pewno chcemy to robić? Ja mam tam sejwa w razie czego przed tym wszystkim, więc myślę, że możemy to robić, nie? Myślę, że to sobie zrobimy. To może być dosyć ciekawe, bo tu w końcu zacznie coś się dziać, bo wcześniej tylko walczyliśmy i tak dalej, więc doskonale to rozumiem. Stefan Silny, jesteś wytrwałym wojownikiem i czuję, że twa sława w walce, jak i słuszność mojej sprawy zyskałaby posłuch wśród dworzan i dobrych ludzi. Rzeczpospolita musi w me władanie powrócić. Nadeszła więc pora czynu. Pod naszym naporem król Jan Kazimierz padnie i uda nam się wyrwać tron z jego splamionych krwią rąk. Jednakże najprzód musicie złożyć przysięgę wierności, uznać mnie za swego pana. Dobra, panie Januszu z wąsem Janusza, myślę, że możemy to zrobić. Zobaczymy. Być może będzie też taki myk, ludziska, że dzięki temu Rzeczpospolita tylko pójdzie w siłę i być może, no, coś z tego może być ciekawego. Dobra, zobaczymy. Twojej sprawie poświęcę wszystkie swe siły, mój panie. Okej, no i tutaj mamy oczywiście przysięgę. Powtórzmy sobie. Przysięgam wierność prawowitemu władcy, któremu kraj Rzeczpospolita ma w swym władaniu. O kurde. Będę wiernie twym śladem podążać, póki śmierć się o mnie nie upomni. I będę walczyć z swymi wrogami, gdy miecz mój ci będzie potrzebny. I wreszcie roszczenia twe, jak i następców twych wspierać będę. Proszę bardzo. Okej, mamy przysięgę. Ktoś tam napierdziela motorem. Nie poda mi się to. Dobra. Mamy nowe zadania. Wsparcie kandydata. Okej, mam nadzieję, że w ogóle... Ludziska, patrzcie, jakie mamy relacje, tylko że Rzeczpospolita minus 50. Minus 50 mamy. O mój Boże, to się dobrze blisko nie skończy, mi się tak wydaje, ale okej, zobaczmy sobie w takim razie. Wsparcie kandydata. Janusz Radziwiłł otrzymuje od ciebie obietnicę poparcia przy próbie pretendowania do tronu. Pomóż mu zdobyć tron w państwie o nazwie Rzeczpospolita. A, czyli po prostu... A, tu mamy teraz tą frakcję, zobaczcie, Rzeczpospolita Buntownicy. Ha! I teraz, ludziska, ja mogę zrobić taki myk, że teraz prawdopodobnie będę mógł zajmować włości należące do Rzeczypospolitej, bo oni już mnie nie lubią. I, moi mili, Dzięki temu, kurczę, mam głośno tą grę. I dzięki temu po prostu będziemy mieli, że tak powiem, ziemię należące do buntowników. O kurde, to jest dosyć ciekawe, tylko że cholera, chyba to spierniczyłem tak totalnie. Z tego powodu, że jednak mam no niewielką ilość tych ludzi i nie wiem, czy uda mi się w pojedynkę w ogóle jakkolwiek tutaj to rozegrać. Nie jestem pewien, tak szczerze mówiąc. Ale w sumie możemy zobaczyć, tylko że ja teraz wioski też nie będę miał swojej. I czy to w ogóle było mądre? Czy to było goddammit mądre? Nie wydaje mi się, tak szczerze mówiąc. Nie wiem, jak to się w ogóle skończy. Musimy znaleźć jakiś zamek, który będzie miał w ogóle który będzie miał dość mało ludzi. A to już może być samo w sobie dość problematyczne, tak mi się wydaje przynajmniej. 170 w sumie powiem wam, że wiem. Olśniło mnie, ludziska, olśniło mnie. Robiłem coś takiego. Z racji tego, tylko że kurczę, najgorsze jest to, że Szwecja dalej mnie nie będzie lubić. Szwecja dalej mnie nie będzie lubić, ale myślę, że zaczniemy od twierdzy Bar, ludziska. Zaczniemy od twierdzy Bar z tego powodu, że to jest obóz najemników. Jak za pierwszym razem nam się nie uda, ja tutaj mam jeszcze tam trochę pieniędzy. Za pierwszym razem jak nam się ludziska nie uda, no to szybko się wracamy do obozu najemników, stąd bierzemy jednostki i robimy ponowny atak. Mhm. Tylko tak, ja bym chciał to teraz zapisać na całkowicie innym slocie. Stefan Silny buntownik, Stefan Silny buntownik będzie. I zobaczymy, jak tam nasz Stefan Silny buntownik sobie będzie dawał radę, no. No zobaczymy, przekonamy się, no. Jak pójdzie dobrze, to pójdzie, jak nie, no to co najwyżej cofniemy się do naszej gierki. I tak powiem wam, że na razie nic ciekawego się nie działo, więc myślę, że to nie był najgorszy wybór. Tylko że to jest ten gościu, który ma 150 ludzi. Ja też nie wiem, ile nam to będzie czasu zabierało oblężenie tej twierdzy. Tu jest... Tak, tylko że to jest 200 ludzi tutaj, ohoho! To się żem rozpędził trochę, a w Lwowie ile jest ludzi? 219, o fuck. Może zamek? Wojsko zaporowskie nas atakuje. Buntowników. Czy to było w ogóle mądre? Czy to było ludziska mądre? Ile to jest ludzi? 202, what? To tam był najlepszy cel, tylko że to jest kawał drogi później, żeby biegać. O, tu jest właśnie ten Mińsk cały. Dobra, zapiszmy sobie na tym slocie i zobaczymy, no nie wiem. Mi się wydaje, że to nie było mądre, ale i tak już nic ciekawszego nie mam do roboty. To jest w ogóle kampania wojenna, więc zaraz jak to będę atakował, to mogę od razu wsadzić mury miną. Ale myślę, że robimy tutaj te drobiny. Czy oni tu w ogóle podejdą? Oni tu idą. O goddammit. Spierdzielamy stąd. Pogonili mnie. Stefana Silnego pogonili, no nie. Co za gnojki jedne, no. O mój Boże. To jest bardzo zła informacja. Co oni w ogóle robią? Oni dalej mnie gonią. Dobra, odpuścili sobie.
Że ten zamek w lidze, tylko że oni będą iść do tych zamków, które są oblegane. I to jest taki problem swego rodzaju. Ile to jest ludzi? 200. Też jest sporo. Może w twierdzy będzie? W sumie jak Sana zamówi twierdzę, to będzie miała dość spory garnizon, ale... No właśnie, no właśnie. No właśnie! O kurde. Nie, to nie było mądre. Myślałem, że to będzie troszeczkę inaczej wyglądało. Myślałem, że my bardziej, wiecie, tak sneaky jakoś poderżniemy gardło królowi czy coś takiego, ale to nie było mądre, to było dość głupie, tak szczerze mówiąc. 220 ludzi ma, no nie mamy szans, no nie uda się tego przejąć, jakbym chciał, to się nie uda. No nie ma opcji niestety. Chodźmy pod ten Słuck jeszcze raz. O kurde, o shit, no... No nie ma opcji. Choćbym chciał, to niestety, wow, Luiska. To było bardzo głupie, tak mi się wydaje. Wiecie co, to nie miało sensu. Kompletnie to nie miało sensu. Okej, no to w takim razie Luiska, nie wiem, co będziemy robili. Ani na razie nie widzę żadnej armii szwedzkiej. Możemy ewentualnie powalczyć dalej sobie z jakimiś lordami należącymi właśnie do Szwecji, ale kurczę, no bym chciał, żeby Rzeczpospolita w końcu im wojnę powiedziała. To czekajcie, zaraz ich to jeszcze bardziej będziemy prowokować. To ja tutaj zaraz plądruję Wadowice. Zaraz tutaj Stefan Silny. Zaraz tutaj pobawimy się w piromana. W takim razie, jak oni nie chcą nas atakować, to my będziemy ich cały czas prowokowali do tej wojny Szwecja i tyle. Mam nadzieję, że w końcu Rzeczpospolita ich zaatakuje, bo tam, kurczę, w raportach i tak w sumie nie pisze, jak to tam wygląda. To nie jest Warband, niestety. Więc no, powiem wam, że kurczę, no nie jest ciekawie. Nie jest naprawdę ciekawie. Dobra, bierzemy oczywiście to wszystko, co tylko mogę. Okej, zobaczmy, czekajcie, informacje i frakcje. No i tutaj właśnie, jeżeli chodzi o Rzeczpospolitą, no to nie mam nawet tego napisane, to jest... O Jezus Maria. O kurde. Czy to słyszeliście? O shit! Nie, no oczywiście, nie wiem, czy mikrofon w ogóle to wyłapie, ale ktoś strzela znowu na łące. Najgorsze jest to właśnie, że tutaj chodzą pierdzieleni myśliwi, którzy napierdzielają do zwierzyny i właśnie czasami się... czasami może tak huknąć, no co ja tu mogę poradzić na to? Dobra, wiecie co, ja może okno zamknę, bo tu się dziwne rzeczy dzieją. Więc może lepiej zamkniemy to okno, żeby żadnej boruty nie było. I żeby Wajserr czasem headshota nie dostał od kogoś. Dobra, to jeszcze mamy karawanę. Ten tabor kupiecki też warto byłoby zatkać sobie, w zasadzie. No i będziemy ludziska czekać w takim wypadku, no nic innego nie poradzimy na to, no zobaczymy, czy tutaj Szwecja zaatakuje nas. No kurczę, chciałbym, bardzo bym chciał. Ale w sumie wiecie co? Możemy jeszcze zajechać do króla po tej bitce, jak sprzedamy jeszcze towary. Możemy zajechać do króla ludziska i w takim wypadku W takim wypadku będziemy mogli może go nakłonić w jakiś sposób, żeby wypowiedział wojnę Szwecji. No przekonamy się, zaraz zobaczymy, czy będziemy mieli w ogóle jakiekolwiek opcje takiego typu dostępne. A Stefan Silny, jak widzicie, trafił w głowę komuś. Stefan Silny jest potężny. Nie ma co. Nie ma co. Ach, pięknie, dobra. Bierzemy naszą szablę na zamówienie i tniemy. On ma dużo tutaj najemnych halabardników. To jest dobra informacja, bo niestety ja mam dużo kawalerii i boję się, że zaraz coś tutaj zginie. Ale zobacz, w ogóle my jesteśmy tak potężni. Oni nawet nam żadnych strat nie robią. To jest najpiękniejsze. To jest najpiękniejsza rzecz. Okej. Dobra, kolejny padł. No, muszkieter ochotnik, zarąbiście. Okej, nowi wrogowie przybyli. W którym miejscu oni się nam tutaj pojawili? Tam, o kurde, jaka w ogóle salwa poszła, nie? No to lecimy tutaj. Lecimy, Stefan. Proszę bardzo, pięknie. Przeładujemy sobie broń. Nie, w ogóle we mnie strzelają. Zobaczymy, czy trafią nuby. Nie traficie. Nie ma takiej opcji. Dobra. Kurde, Stefan. You are the best. Proszę bardzo. I w ten sposób naprawdę ładnie sobie pokonaliśmy całą grupę wrogów. Pięknie. Sułtan go zabił, więc zarąbiście. No i po karawanie. Okej, pytanie, czy karawana miała coś ciekawego. Weźmiemy sobie oczywiście będzie, bo ich sobie sprzedamy. I będzie okej. Ser mieli i tak dalej, jedzenie mieli. Trochę jedzonka sobie jak najbardziej możemy wziąć, to nie jest wykluczone. Jedwab też jest sporo warty, więc jedwab sobie również weźmiemy i to było w zasadzie na tyle, co bym chciał wziąć. Kilka osób mi też awansowało, więc rozdamy sobie ten level. O, świetnie, więcej weteranów i nawet elitę mamy. Mamy czyli 9 jeźdźców już, jeżeli chodzi o elitę. Ja jestem zadowolony z tego powodu. Dobra, i teraz chciałbym zrobić taki myk, czyli chciałem zobaczyć, gdzie będzie nasz król. Tylko zanim się wypytamy, gdzie będzie król, to my zajdziemy sobie do Wilna, bo to jest miasto. W Wilnie sprzedamy te towary i dopiero będziemy szukali naszego króla Jana Kazimierza. I ludziska. Zobaczymy. Zobaczymy, czy w ogóle nam się uda go nakłonić. Ewentualnie będziemy mogli robić dla niego jakieś zadania, żebyśmy mieli właśnie więcej z nim relacji w dzisiejszym odcinku jeszcze. I dopiero wtedy być może będzie bardziej skłonny do przekonania, jeżeli chodzi o atak na Szwecję, ale to wiecie, to też cały czas stoi pod znakiem zapytania. Więc no może być fakt faktem różnie, bardzo różnie. Dobra. Dla zbrojami. Okej, 1400 mamy, świetnie, 1110. 1500, okej, zapłać ile możesz. Handlarz bronią, sprzedajemy oczywiście to. Ser sobie zostawimy, ale ten worek soli również sprzedamy. To sprzedamy, to. Okej. I w zasadzie chyba już tutaj nikomu nic nie mogę sprzedać, tak mi się wydaje. Okej, ten ma jeszcze pieniądze, dobra, tobie sprzedam. No tak, fakt faktem, zostało tutaj bardzo mało pieniędzy, więc w zasadzie trochę jedzenia, a no tak, bo ja przecież wcześniej kupowałem na tamtym save'ie, więc trochę jedzenia sobie kupimy, żeby mieć go.
Że nie tyle co kiełbachy, bo no będzie oddział zatruty. Ale tego typu rzeczy jak najbardziej możemy sobie kupić. Dobra. Moi mili, a więc tak, cofamy się. Cofamy się i idziemy szukać naszego króla, Jana Kazimierza. I zaraz się wypytamy, czy będzie w ogóle skłonny do zaatakowania Szwecji. Tylko musimy znaleźć jakiegoś lorda, a raczej szlachcica, który mi o tym powie w ogóle. A póki co nie ma naszego króla Jana Kazimierza. A jak wcześniej byłem buntownikiem, to od razu kampanię wojenną zrobił. I pierdzielony piernik jeden, no. Ja nie wiem. No patrzę, nie ma nikogo. Nagle Rzeczpospolita nam tutaj wymarła, tak dość kompletnie. Okej, dobra, gdzie on jest? Czy on stoi sobie tutaj? Tak, to jest on, chorąży Zygmunt Służka. I ja bym chciał się właśnie od ciebie dowiedzieć, gdzie się na ten moment znajduje. Nie to. Gdzie się znajduje król Jan Kazimierz? I on na chwilę jest w Mińsku, koło miejscowości Mińsk. Więc zaraz go znajdziemy. Mińsk, okej. A Mińsk się znajduje tutaj. Czy on gdzieś tutaj biega? On być może ten Mińsk patroluje, bo to jest w zasadzie jego zamek, więc on gdzieś tutaj musi... Tak, on gdzieś tutaj musi popylać. O, dokładnie czy to jest on? Nie, to jest książę. W sumie spytajmy się go jeszcze raz. Dobra, to jest w ogóle jakaś nowa osoba. Pierwszy raz go widzę. Gdzie znajduje się król Jan Kazimierz? O, teraz jest koło Słucku, czyli kurde, on gdzieś sobie poszedł. Minęliśmy się w zasadzie. Czy nie? Nie, on tutaj biega, okej, myślałem, że się minęliśmy. Gdzie jest król? Nie ma. O mój Boże, o jest, dobra, mamy króla, okej. No i tak, zrobimy sobie sewika i zaraz będziemy się pytali. W ogóle nie wiem też, jakie z nim mam relacje. O, on jest łaskawy dla nas, czyli w zasadzie powiem wam, że może... God damn it. God damn it. O. Ło, kurde. Nasze mocarstwo jest otoczone wrogami, którzy chcą rozerwać je na strzępy. Niby postaw płótna. W takich czasach każdy sojusznik jest... Chanatu Krymskiego. O kurde. O mój Boże, czy widzicie, co on dał nam za zadaniem? O mój Boże, oni chcą, żebym ja pretendował... What? No chyba cię popierdzieliło. Chyba cię popierdzieliło z tym zadaniem. Ja bym chciał cię o coś zapytać, czy czasem... O mój Boże, nie mogę.
Cholera, no. Kurde, ludziska. No nie wiem, czy ja chcę to zadanie wykonać, bo żeby w ogóle je jakkolwiek wykonać, no to ja muszę doprowadzić do zawarcia pokoju między Rzeczpospolitą a Chanatem Krymskim. W sumie i tak nie walczymy, ale okej. Muszę opuścić jego służbę. Już mi spadną relacje z Rzecząpospolitą. Co to jest za zadanie? Co to jest goddamn za zadanie? To ja pierdzielę to. To ja w takim wypadku wolę działać na własną rękę i dalej prowokować Szwecję. Może nam w końcu wojnę powiedzą, oby. Też nie wiem, czy w ogóle tak to podziała. Nie mam bliska pojęcia. Okej, co tutaj się dzieje? Tabor kupiecki, nie będę <laughs> nawet mu pomagał. Nie ma takiej opcji. No okej, no zaraz się zobaczymy. O, tutaj mnie goni jeden. Okej, o i tu będzie bliska walka już taka bardziej wyrównana. Aczkolwiek zobaczymy w niej sobie właśnie wdzionek, okej. Proszę bardzo, no i tutaj już będziemy mieli walkę, powiem wam, że wyrównaną. Już będzie walka wyrównana, więc ja jestem z tego tytułu bardzo zadowolony. Zobaczymy, jak tam tutaj pójdzie. Okej, po tej walce wiecie co, zakończymy odcinek i kurczę, ludziska, zastanawiam się, czy czasem pomału nie kończę tej serii, bo nic tutaj się nie dzieje. Ja sobie jeszcze troszeczkę tak prywatnie pogram, powiem wam. I jak pogram prywatnie, to zobaczę, czy oczywiście, jeżeli Rzeczpospolita wypowie wojnę Szwecji za niedługo, to jeszcze troszeczkę pogram sobie w ten dodatek, a jak nie, to myślę, że będziemy zmieniali sobie modyfikację na kolejną. Oczywiście będzie głosowanie, będą takie wszystkie lepsze modyfikacje uwzględnione w ankiecie, które mi się też spodobały. No i wybierzecie liska, no bo no innej opcji to ja niestety fakt faktem nie widzę. Bo póki co, jak widzicie, tutaj walczymy tylko sami ze Szwecją, a to nam nie wychodzi, bo no w pojedynkę walczyć z całym krajem to nie jest łatwe. To ludziska nie jest łatwe. Ale jak widzicie, ładnie wybijamy. Ja jestem zadowolony, ładnie to idzie. Kilka nam jednostek ginie, ale w sumie elita nam zginęła, to niedobrze. Bardzo niedobrze. Ale kurczę, bardzo fajnie, bo sprawnie nam idzie wybijanie ich. Strzelamy sobie właśnie z naszego pistolu. Proszę bardzo, jak ładnie idzie. Szybko sobie nabijamy killem, doświadczenie nam rośnie. Exp też i jest pięknie, jest po prostu pięknie. Okej. Oni w ogóle uciekają, oni mają tak niskie morale, że oni wiedzą, że zaraz giną. Wszyscy poginą. <laughs> Oni już od razu uciekają. Początek bitwa, tylko nieliczne jednostki się pochowały za drzewami i strzelają do nas. Więc no cóż. No cóż. Dobra, tam widzę, że lipki strzelają, Tatarzy, nasi sojusznicy, fajnie. Znaczy nie, to chyba nie są lipki, tylko ci. Jak się to nazywali, już nie pamiętam. Już nie pamiętam. Pięknie. Dobra, członek Web Gwardii został ładnie wyeliminowany.
Okej, i to jakiś rajtar nam pozostał. Bang, nice, oberwał. 34 punkty obrażeń. On chyba ucieka i raczej no dokładnie. Kurde, ale się wycofuje stąd. No ale on wie, że przegra, więc dlatego to robi. Dlatego to robi. Ja bym zrobił w ogóle podobnie, jakby mnie taka armia zaatakowała, to ja też bym się wycofał. Zostawiłbym kilka jednostek na tyłach, żeby bronili mnie i bym uciekał. Tylko że w jego przypadku będzie miał dość spore straty, bo sporo jednostek złapaliśmy mu. Czy trafiłem we wroga? Chyba we wroga trafiłem, o mój Boże. Jakbym w kunia trafił, to by pisała, że kuń oberwał. Więc no, Stefan Silny jest... No, ma celne oko po prostu, no. Celne oczko on ma. Pięknie. No i proszę bardzo. Kolejny rajtar został ładnie wyeliminowany. Dobra, amunicji już nie mam, więc została nam tylko walka bronią białą. Więc lecimy, świetnie. Dobra, jak ta sytuacja wygląda? No jeszcze kilka czerwonych kropeczek zostało, aczkolwiek są to już dosłownie niedobitki. To już mamy same niedobitki, więc mnie to cieszy. Kurczę, oby nam Szwecja powiedziała wojnę, oby. Bo jak Rzeczpospolita będzie walczyła ze Szwecją, to wtedy zajmowanie ich włości w ogóle terenów będzie o wiele łatwiejsze, bo w pojedynkę, jak już mówiłem, nie ma szans. Ale wiecie, co zrobimy w takim razie w kolejnym odcinku? W kolejnym odcinku spróbujemy samemu zająć sobie jakiś zamek, wiecie? Próbujemy zająć jakiś zamek dla Rzeczpospolitej. I prawdopodobnie zaatakujemy sobie, zaraz po tej bitce zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale prawdopodobnie zaatakujemy sobie jakiś zamek, który leży koło tego obozu najemników. Ja będę musiał troszeczkę więcej pieniędzy zarobić właśnie. I jeżeli za pierwszym razem nam się uda, tak jak już mówiłem wcześniej, to szybko dorekrutujemy sobie jednostki nowe i zrobimy drugą turę ataku. I w dwie tury powinno nam się spokojnie udać zająć to. Dobra, bo już oczywiście moim jeńcem, świetnie. Dobra, zarąbiście. Okej, o kurde, no pistolet powiem wam, że całkiem, całkiem przyzwoity, więc sprzedamy go sobie później. Dobra, i teraz tak, jednostki mi to awansowały również, więc oczywiście rozdamy sobie te levele, ładnie. Dobra, o kurde, całkiem sporo jednostek, fajnie. Fajna sprawa, okej. O kurde, 17 jednostek kolejnych, zarąbiście, dobra i czekajcie. Chodźmy w takim wypadku koło Krakowa i zaraz zobaczymy, ile w ogóle tutaj Lublin ma jednostek i tak dalej. I chyba w tym odcinku będziemy atakowali Lublin. To w sumie będziemy mieli jeszcze co robić w następnych odcinkach, zobaczymy. Spróbujemy na własność zająć Lublin. O, wygnoję! Moją piękną wioskę, o nie! No tak się bawić nie będziemy. Tutaj musimy jeszcze go zabić, no co tu dużo mówić. Musimy jeszcze tego ziomka wyeliminować, więc tutaj pójdzie z nim o wiele szybciej, on ma mało jednostek, więc ładnie go sobie wyeliminujemy. Oczywiście szarżujemy. Nie ma co.
Dobra. No i lecimy. Wszyscy do ataku oczywiście, jak najbardziej. Okej, to ja tutaj biorę moją piękną kopię i atakujemy. Dobra, pytanie, ile on to będzie miał kawalerii? O, to będzie piękna szarża. Zobaczcie, jak oni ładnie poginą. A, nice. Nice, nice, nice. Dobra, bronimy się, uciekamy stąd. Nawet mojemu kuniowi nic nie zrobili. Mi to odpowiada. Teraz tą grupę sobie ładnie wyeliminujemy. Proszę bardzo. Czyli 3 kile w ciągu pierwszej minuty, jeżeli chodzi o bitkę, więc Stefan Silny, powiem wam, że statystyki ma co najmniej zacne. A takie jednostki właśnie tych pikinierów najlepiej jest właśnie atakować z dystansu, bo jak kunia mojego siekną, to będzie nieciekawie. Kurczę, ale już w ogóle jaki mamy celownik, powiem wam, taki już jak zwykłym. Dzięki temu, że już mamy dość naprawdę spore umiejętności strzelania. Wiecie to? Kurde, no nieźle. No kurde, Stefan. Ha. Dajesz radę, przyjacielu. Dajesz radę. Dobra. Okej, tam jakieś wsparcie doszło. Zobaczmy, ile jest tych jednostek. Szybko poszło. O, tu już jest silniejszy gościu. To był sam generał, którym walczyliśmy, który mi atakował moją wioskę. Więc sroga zemsta go dopadła. Jeszcze jak nam się uda, to weźmiemy go do niewoli, żeby będzie taka szansa w ogóle. No i będzie dobrze, okej. No i ostatnie niedobitki zostało około chyba, nie wiem, 8 wrogów może, jakoś tak. Jakoś tak, więc spoko. W sumie to na dole miał napisane, 6 wrogów zostało, no to w sumie wiele się nie pomyliłem. Wiele, moi mili, się nie pomyliłem, dobra. Ostatnie jednostki są wbijane. Nie wiem, gdzie są, o, tam jest ostatni gościu. Raczej nawet nie ma szans, żebym w niego trafił. Wow, o shit. Okej. O, no, to było ładne. Tutaj w tym momencie, ludziska, możecie zostawić lajka dla Stefana, bo tutaj nam się popisał. To on nam się popisał, dobra. Kolejne jednostki mi w ten sposób awansowały, ja się jeszcze bardziej cieszę, więcej elity. Świetnie. I zobaczmy tutaj właśnie, jak się prezentuje sam Lublin. W sumie zajdziemy jeszcze do mojej wioski. Zobaczymy, czy mamy jakieś hajsy z niej. Nie mamy dalej. No, to mi trochę smutno. Ta nasza wioseczka troszeczkę przestała nam płacić, nie? Żeby coś. Dobra, trzeba będzie tam wszystkich ścignąć. Okej, ile tu mają ludzi? 222. W sumie jak jest tak blisko obóz. Ej, wiecie co? Mamy naprawdę dość sporą szansę. Mamy naprawdę dość doborową armię. Moi mili, w kolejnym odcinku zająć Lublin dla Rzeczypospolitej. Jak zajmiemy Lublin dla Rzeczypospolitej, to na pewno wybuchnie wojna pomiędzy Szwecją a samą Rzeczpospolitą. Więc kurczę, ej! To będzie epickie, no Krakowa nie mam szans zdobyć, więc wiecie co? Zajdziemy sobie do obozu najemników i weźmiemy sobie właśnie trochę tych jednostek. Chcę nająć żołnierzy, jeźdźcy i weźmiemy sobie oczywiście tutaj trzech kolejnych.
Dobra. Okej, Liska, 27 minut trwa odcinek, więc myślę, że w tym momencie sobie zakończymy nasz film. No kurczę, bacie Liska za tego faila z tym tronem, myślałem, że to będzie troszeczkę inaczej wyglądało, ale jak już mówiłem, to do tego gram pierwszy raz praktycznie, więc no tak to wygląda. Ale w tym odcinku będziemy atakowali Lublin i zobaczymy, czy nam się uda. Ja trochę jeszcze pieniędzy zarobię, będzie fajnie, więc cóż, Liska. W ogóle zobaczę, czy będzie taka możliwość, wiecie, ja tutaj mogę się nahypować na to. A z tym może różnie to wyglądać, nie? Zaraz się przekonamy. Mogę spokojnie atakować, więc mamy co robić w kolejnym odcinku, dobra. Więc cóż, dzięki ludziska za obejrzenie, widzimy się w kolejnych odcinkach, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!